Hej, mam na imię Damian i witam Cię serdecznie na swoim kanale Budowlaniec Radzi. W wielkim skrócie opowiem teraz, kim jestem, a kim jestem, cytując klasyka, jestem zwycięzcą. Hehe. Co poza tym? Poza tym jestem prostym budowlańcem i zarabiam na chleb tymi oto rękoma, świadcząc kompleksowe usługi glazurnicze. Mam też swoją firmę i kreuję brand dla marki DĄBROWSKI Construction. Dobrze, co znajdziesz na tym kanale? Znajdziesz tu praktyczne filmiki, po których obejrzeniu, mam nadzieję, będziesz mógł samodzielnie wykonać przedstawione przeze mnie dane czynności budowlane typu jak szpachlować czy też malować. Jestem także przedsiębiorcą, dlatego też obiecuję, że stworzę poradnik budowlańca, w którym zajmę się techniczną stroną prowadzenia własnego biznesu i odpowiem m.in. na pytanie, co warto wliczyć w koszta VAT. Znajdziesz tu także playlistę moich subiektywnych recenzji dotyczących używanych na co dzień narzędzi oraz materiałów budowlanych. Jako szczęśliwy posiadacz kasy fiskalnej stworzę dla Ciebie specjalnie vademecum, gdzie będziesz miał wszystko w jednym miejscu dotyczące tego urządzonka, abyś nie musiał grzebać także w internetach. To póki co tyle. Już teraz zachęcam Cię gorąco do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Jeżeli masz jakieś pytania bądź sugestie, pisz śmiało. To tyle. Siema.